Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem tharmeag, a to jest kolejny odcinek z pancernych odcinków. Przed bitwami chciałem Wam omówić troszkę menu, a więc sobie rozsuniemy. Pierwsze to mamy bitwy niestandardowe, czyli nie taką zwykłą bitwę jak wchodzimy, możemy sobie na większą ilość graczy one są, itp. Itd. Kolejny to jest Event and Tournaments. Cały opis i dołączanie się do eventów, czyli różnych wydarzeń i turniejów. Kolejny to mamy samouczek, no to tam się uczymy gry tak naprawdę. Pojedyncze misje, czyli możemy sobie indywidualne pojedyncze misje robić. Kampania dynamiczna. Szczerze nie używałem tej opcji, więc nie wiem, co to jest. Misje użytkownika, czyli zakładamy własną misję, czyli tak jakby serwer, no i sobie wgramy. Opcje gry, czyli ustawiamy wszystkie różne parametry gry. Sterowanie, czyli klawiszologia, encyklopedia. Bardzo fajnie, polecam sobie poczytać, możemy poczytać sobie o czołgach, o samolotach. Rankingi, no to gdzie, na jakim miejscu my jesteśmy, przeciwnicy, znaczy przeciwnicy, inni gracze itp. Dywizjony, coś w rodzaju gildii. Możemy stworzyć własny dywizjon, czyli tak jakby gildię, no i grać sobie zespołowo. Powtórki, jeśli byśmy sobie chcieli oglądać jakąś bitwę. Benchmark pokazuje nam ilość FPS-ów itp. Itd. Zaproś przyjaciela, czyli do grona znajomych zapraszamy sobie ludzi. Twórcy gry, czyli tak jakby napisy końcowe i wyjdź, czyli wyjdź z gry. Kolejnym okienkiem, które chciałem pokazać, jest profil. Klikniemy sobie go. Jeśli sobie go klikniemy, mamy wszystkie nasze statystyki, czyli bitwy losowe, ile zwyciężyliśmy, ukończonych, liczba wylotów i tak dalej, i tak dalej. Kolejne to są statystyki nasze, widzę, że to z naszych czołgów, czyli zwycięstwa, bitwy, współczynnik zwycięstw i tak dalej, i tak dalej. Później mamy odznaczenia, możemy sobie patrzeć sobie, jakie odznaczenia już odblokowaliśmy, co możemy sobie odblokować. Osiągnięcia, czyli z tego mamy różne bajerki, tak, na przykład niszczyciel czołgów, nagroda to jest 1000 lwów i 100 nauki wolnej. No i oczywiście musimy na przykład, <clears throat> sorki, musimy zabić 2000 graczy, żeby odblokować dane osiągnięcie. Kamuflaże, tylko niestety kamuflaże są zablokowane, wykup, a będziesz miał. I oznaczenia, czyli różne rzeczy, które sobie tam podblokowywaliśmy. Jak widzicie, troszkę tego jest.
Ok. Kolejnym okienkiem są liczba znajomych, znaczy liczba znajomych, to są znajomi. Jak widzicie, ja kilku znajomych akurat mam. Czerwony ludzik, nie wiem jak to nazwać, znaczy, że dany użytkownik jest nieaktywny, zielony, że jest online, czyli w grze. Kolejnym jest czat. Jak widzicie, możemy sobie pisać do ludzi, nasza skrzynka wiadomości. I przechodzimy do rzeczy dość ważnych, czyli tak, pierwsze to mamy wolne punkty badań. Wolne punkty badań zbieramy za każdą bitwę. I te wolne punkty badań możemy sobie wydać do danego czołgu, ulepszeń do czołgu, samolotów itp. Ale żeby je wydać, trzeba nie dość, że zapłacić wolnymi punktami badań, to jeszcze walutą premium, czyli za normalne pieniądze, czyli złotymi orłami. Kolejnym są to srebrne lwy. Srebrne lwy jest to waluta w grze, którą dostajemy za każdą bitwę zestrzelenia itp. itd. Konto premium nieaktywowane, czyli tutaj pokazuje, no, czyli pewnie się podświetla, jeśli mamy konto premium. Jeśli najedziemy sobie na sklep, pierwsze co możemy kupić sobie złoto, konto premium, lwy, sklep, czyli różne czołgi itp. itd. Przechodzimy teraz do dolnego interfejsu, tak? W dolnym interfejsie, na dole jak widzicie mamy cały nasz hangar, czyli wybór poróżnych, przeróżnych samolotów, czołgów itp. Możemy sobie przechodzić między nacjami. Niestety w bitwach pancernych są na razie dwie nacje, jest to niemiecka i rosyjska. Kolejne, czyli tak, no jeśli sobie jak widzicie na początku startujecie z dwoma miejscami, później można sobie wykupić kolejne miejsca na czołgi. Jeśli najedziemy sobie na dany czołg, albo wybierzemy sobie dany czołg, to w lewym rogu, znaczy w lewej ścianie pokaże nam się specyfikacja danego czołgu, czyli nazwa, stopień, czyli który tier, czym wyższy, tym lepszy, klasyfikacja bitewna, czyli relatywna klasyfikacja bitewna maszyny, czyli jak się sprawdza w bitwie, nagroda, ile dostajemy, masa, takie ogólnie ciekawostki, specyfikacje, coś dla ludzi, którzy lubią dużo wiedzieć, czym grają, czym jeżdżą, czym rozwalają. Kolejne jest to przycisk badania. Jeśli sobie klikniemy przycisk badania, mamy całe drzewko badań i możemy sobie posprawdzać, co nas interesuje, co warto odkrywać, a czego nie. Jak widzicie, ja sobie już zacząłem odkrywać pierwszy czołg ciężki tieru trzeciego, ale to zanim ja go odkryję, to jeszcze kupa czasu. Kolejne jest tutaj coś takiego jak automatyczna naprawa wszystkich pojazdów w bitwie oraz automatycznie uzupełnianie zapasów amunicji po bitwie. Ja zawsze mam to sobie zaznaczone, ponieważ jestem dość leniwy i nie chce mi się samemu naprawiać czołgów, samolotów oraz uzupełniać amunicję. Robi to za mnie po prostu gra.
Kolejną rzeczą, jak sobie najedziemy na dany czołg, klikniemy sobie go, możemy sobie go zamienić na inny czołg, samolot. Oczywiście będę mówił może czołg, ponieważ gramy w czołgi. Później mamy modyfikację. Do każdego czołgu mamy drzewko modyfikacji. I każda modyfikacja daje nam coś innego, oczywiście usprawnia czołg. Mamy też załogę. Jak widzicie, w załodze mamy kilka drzewek, poddrzewek i no, rozdajemy tak jakby punkty umiejętności do załogi, do każdego kierowcy, strzelca, dowódcy czołgu ładowniczego, radiooperatora i na końcu mamy takie fajne coś jak kwalifikacja. Żeby zrobić daną kwalifikację do danego czołgu, trzeba zebrać odpowiedni poziom załogi. Tak. Przechodzimy sobie do kolejnego. Jest to modyfikacja. Modyfikacja jest bardzo ciekawa z tego względu, akurat Wam pokażę. Możemy sobie malować czołgi jak chcemy, znaczy jak chcemy, tym co mamy, albo co odblokowaliśmy. Ja standardowo, mój znak rozpoznawczy, czyli polska flaga. Używając lewego shifta możemy sobie robić rozmiar danej naklejki, nie wiem jak to nazwać. Jeśli klikniemy sobie przycisk T, zrobimy go dwustronnie i teraz ja chciałbym tutaj flagę, daliśmy sobie flagę, jak widzicie pojawiła się z dwóch stron. I później chciałbym odznaczenie moje drugie, czyli oznaczenie czwartego pułku ciężkich czołgów Polska. Tak, i też standardowo klikam sobie T, zmniejszam troszkę. O tak, dwustronnie. No i widzicie, mamy już pomalowany czołg. Teraz sobie wdajemy, klikamy wstecz i nasz czołg już jest pomalowany. Kolejna jazda testowa. Możemy sobie poza bitwą pojeździć, sprawdzić, czy dany czołg nam odpowiada, czy też nie. Oraz informacje. Opis będzie gotowy wkrótce. No, akurat tutaj mamy psikus. <coughs> Przepraszam Was najmocniej, jednak jeszcze jestem troszkę po chorobie. Kolejne przyciski bitwy powietrzne, czyli przełączamy się na samoloty. Bitwy pancerne, przełączamy się na czołgi. Możemy sobie wybrać bitwy zręcznościowe. Tutaj możecie sobie szybko przeczytać. Jest to bitwy zręcznościowe, czyli no, musimy mieć skilla w rękach, tak? Że tak to ujmę, w palcach. Bitwy realistyczne, czyli jeśli zerwał nam <coughs> przepraszam. Jeśli zerwał nam gąsienicę, no to będziemy mieli na przykład problem, tak? Jeden strzał może nas zabić. I bitwy symulacyjne, Wybierane jest miejsce, gdzie gracze dzieleni są na drużyny. No i oczywiście sieka. To byłoby na tyle, jeśli chodzi o opis menu. Mam nadzieję, że pomogłem tym, którzy szukali odpowiedzi w moich odcinkach. Więc do zobaczenia w bitwie. A więc ja witam Was z powrotem. Zaczynamy, jest to bitwa, mapa, znaczy bitwa, jest to mapa Polska. Oczywiście, jeśli Polska, zaczynamy sobie czołgiem średnim. Nie wiem dlaczego, po prostu lubię, jest mi wygodniej zacząć czołgiem średnim, bo to zabudowania, nie muszę się bardzo ruszać, znaczy powinienem być ruchliwy, no ale jednak ciężkim czołgiem czuję się pewniej jadąc, strzelając i zawsze jest szansa, że więcej, że oj, przycina się, przycina, musi chyba doczytać jeszcze. A zaczynam od tej drugiej strony, której nie lubię szczerze, no ale jak mus to mus. No i tu jakieś zatory chłopaki mają. A, wywrócili. Wjechali na siebie i się wywrócili. No tak bywa, tak bywa. Dobra, jedziemy sobie dalej. Ale tak jak już wspominałem, nie lubię z tej strony zaczynać bitwy. Czemu? Nie wiem. Jest dla mnie po prostu niewygodna. No ale cóż, jak mus to mus. Niestety też mamy 3 punkty, wolę, gdy jest jeden, bo oj, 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 ktoś już do mnie strzela, jakiś niedobry człowiek. Ale dobra, będziemy sobie powoli wjeżdżać w miasto, więc będzie coraz ciekawiej, ciekawiej. Chciałbym Wam pokazać kiedyś bitwę, jak gram sobie z kolegą, kiedy ja biorę czołg średni, on na przykład ja biorę czołg ciężki, przepraszam, on średni. No i znowu zacięcie, co jest. I wtedy sobie wjeżdżamy w miasto i naprawdę jest bardzo, ale to bardzo sympatyczna sieka. Znaczy sympatyczna z tego względu, że nie dostajemy my w tyłek, tylko dostają przeciwnicy. Były też takie bitwy, że umieliśmy przeciwników do samego ich spawna zepchnąć i dosłownie no to już nie była bitwa, bo po prostu czekaliśmy na spawnie, ktoś się respawnował, to żeśmy go zabijali, ustrzelili. Strzelaliśmy w każdym razie do niego, aż go nie zniszczyliśmy. Także tego myślę, że tak już mamy, nie, jeszcze nie mamy przewagi, ja ominąłem punkt. No trudno, no nieważne. Czy tędy przejadę, przejadę. No tu już może być ciekawiej. O, właśnie niedawno jak włączyłem War Thundera, to mi się ściągnęła aktualizacja, widziałem, że tu było Artillery Fire. Więc zobaczymy, co się z tym, że chyba jesteśmy pod ostrzałem. O, widzimy przeciwnika, pięknie. I lutujemy, trafienie, dobrze, ale kawulec już i nas znalazł. Zamek działa uszkodzony, no to mamy naprawdę super. Świetnie. O, gaśnicę, no to jeszcze od tyłu, super. To już jest po nas, już po nas, już ja nawet nie ma co zrobić, ja się postaram.
Po prostu schować i liczyć na to. Kolejna gaśnica, już nie mamy gaśnic. No już będzie po nas, niestety. A, za szybko się skończyła cała nasza zabawa czołgiem średnim. Haha. A dobra, a z tego czołgu sobie wyjdę, bo to już nie było sensu. Nas by tylko już tylko punktowali, punktowali. A teraz <laughs> znowu zaczynamy od porażki. Nie chciałbym wreszcie wygrać jakąś bitwę, bo powiecie lama, lama, lama albo noob. No w każdym razie bierzemy te 34. Myślę, że teraz jesteśmy bardziej ruchliwi, to powinno być lepiej. Tak, tak. Także jedziemy. No i może ja też robię błąd, bo gram indywidualnie, zamiast pojechać z moimi sojusznikami, tak niech tak to zostanie. To jadę sam, tak, a sam czołg jeden, nawet ciężki przeciw dwóm średnim albo niszczycielu działa, no nie poradzi sobie za dobrze. Takie jest moje w każdym razie zdanie. No tylko postaramy się jechać do naszych, tylko też chciałbym punkty przyjmować. Widzę, że nawet A nam przyjmują punkt, więc już naprawdę nie jest za wesoło. No niestety i tak bywa. Oj, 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 za bardzo drift. Co to jest? Aha, to jest rozwalony czołg był. Dobrze, dojedziemy sobie dalej. Na punkt A. Ja chcę go odblokować. Znaczy odblokować. Ja chcę go przejąć. To jest nasz punkt. Nasz. No jak na razie to nas dosłownie biją z kretesem. No inaczej tego nazwać nie mogę. Co by się stało, jakbym sobie tu tak ładnie wjechał? Tak jest. Nie ma przeciwników. No come on, gdzie jest ten punkt? Co ja ślepy? O, yo, yo. Dobra, trafiliśmy go, ale się chowamy, chowamy. Nie trafił, dobra. Dobra nasza. Trafiliśmy go. Powinniśmy go chyba wziąć jakoś bardziej na przytrzymanie. Pięknie. Dostał trafienie i zamek działa. Może akurat jest na tyle uszkodzony, co by nie mógł. A nie, może jednak strzelać, ale spudłował. Ale i uciekł, jesteś. Dobra, dostał. O, no come on, o co tu chodzi?
Moja frustracja czasem w tej grze jest straszna, bo ja punktuję, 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 a tutaj sobie przychodzi taki wiesz, jeden strzał, tak, ciach i niestety, ale dostajemy w dupę. A cóż, jeszcze raz powtarzamy, powtarzamy i znowu, zanim dojedziemy. Czołg średni, a może on chce nas... Czyżby on chciał nas oflankować? Tam jeszcze jest chyba... No już nie ma. Teraz pytanie, czy ja w niego zlutuję? No już dostałem. Co najciekawsze od kogoś. O! Czy ja wstrzelę się? Nie. No! Nie, tutaj nas troszkę zjedli. Nawet nie troszkę. Wręcz bardzo. Widzicie, że zanim ja dojadę i strzelę się w kogoś, to już dostałem w lufę już, no. I po bitwie. Żeśmy zlamili totalnie. Niestety. Nawet nie zdążyłem nic zrobić, zareagować. No i to jest po bitwie, więc bitwa jest na pewno przegrana z kretesem. Dosłownie z kretesem. Czy ja wam kiedyś pokażę bitwę, gdzie wygrywam? Albo gdzie chociaż kokrzę. Takiego, wiecie, szczęście początkującego nuba. No cóż, no widzimy się w kolejnej bitwie. Do zobaczenia. A więc widzimy się z powrotem. Jest to kolejna bitwa. To jest Rzeka Popiołu, więc znowu zaczynamy sobie nową bitwę. Mam nadzieję, że teraz się uda cokolwiek ubić. W tamtej bitwie o dziwo dostałem 516 punktów nauki, więc jak na bitwę no nie jest to źle, ale też nie rewelacyjnie. Po dwa jak gdybyśmy wygrali, byłby to pierwszy win, to mamy exp, że tak ujmę, razy dwa, więc byłoby o wiele, wiele przyjemniej dostać za dobrą bitwę, za pierwsze zwycięstwo dużo expa, co by nam szybko przybliżyło odblokowanie nowego czołgu. <clears throat> Widzę tutaj nasi już polują, polują. Bardzo dobrze, jedziemy sobie tędy, bo dołem to będzie dość ciężko, będziemy na złej pozycji strzeleckiej, z tego względu, że lepiej być zawsze na górze, bo jak widzicie działo tak super w górę też nie strzela, tak? O.
Czy tam się uda? Nie, tam się nie uda i ktoś na mnie nawet poluje. Już chyba widzę, że tam z przodu panowie strzelają. Może ich wspomożemy. Cel nie został uszkodzony. Bywa. Poczekamy, on się ładnie powoli cofa. Bum, trafienie w gąsienicę. Byśmy go nawet zaraz może zatrzymali. Może tak. Znowu dostał. Tym razem w zawieszenie. Chciałbym, schował się za górką. Dobrze, niech się chowa. Nie chcę zjeżdżać do nich na dół, bo mieliby przewagę liczebną. Tak, no to jedź, jedź pierwszy. Jak ci się tak bardzo śpieszy, masz. Jedź, jedź, maluszku. Tak, niestety ci gracze czasem wjadą w ciebie i nie odpuszczą, będą spamować przycisk W, czyli gaz, żeby tylko jechać, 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 może się uda. Co mnie tak strasznie denerwuje, bo widzicie, nawet się zatrzymał na jakiejś głupiej skale. No cóż, ale tak z nimi bywa. No jak tutaj jednak jest gra multiplayer, tak? Czyli spotkamy no, różnych wszelakich ludzi. Tak, jesteśmy pod ostrzałem artylerii, co też nie jest za bardzo dobre, ale widzę, że punktu C jeszcze nikt nie odblokował. Jakbyśmy odblokowali punkt, odblokował, przejął. Jakbyśmy przejęli punkt C, byłoby bardzo przyjemnie, bo byśmy punktowali ich po prostu. Tak, dokładnie. No ale my się nie zrażamy. A, zlamiłem! Moja wina. Moja wina, ale tutaj mamy ich. Ktoś mnie od tyłu. O, gaśnicę, gaśnicę. O, musimy się naprawiać, ale za ten czas, jak ktoś nas lutuje, spróbujemy zmęczyć. A, tutaj. Tak, naprawiaj się, naprawiaj, proszę cię bardzo, naprawiamy się. Okej. To może być dość ciężkie, bo lutują w nas niemiłosiernie. No jak zawsze się popcham gdzieś. Kurczę. Trafienie krytyczne, dobrze, chłopak się zaczął palić, więc ja tak samo. Więc mam chwilę możliwości, co by niego przylutować. Tak samo jak on do mnie. No niestety nie mogę się ani ruszyć. No, osaczyli nas troszkę. Czołg zostanie naprawiony za 25 sekund. Może się uda, 35. No będą nas teraz tak punktować do skutku, do skutku. No ja niestety nie mogę strzelać. Zamek działa uszkodzony, no to kurczę, no nie mamy czym strzelać. No jeszcze tylko... Może spróbujemy się jeszcze odgryźć. Poczekamy tą chwilę, poczekamy, przeczekamy.
Może się uda, wtedy chłopak od razu bęckę dostanie. Ja sobie wyceluję na znacznik zielony. No nie, no czas zostanie... Ech. Nie możemy się poruszać. Aj, no i właśnie czołg spłonął. Znowu zaczyna... O, jeszcze samolot nas rozwalił. No niestety. Bierzemy tę 34, lecimy dalej. Znowu dostaniemy bęcki. Nie wiem, jak nagrywam, nie mam szczęścia, zawsze dostaję bęcki. Powinniśmy to nazwać, zamiast pancerny odcinek, nazwać wielki fail odcinek. Może bardziej by pasowało do charakteru naszej rozgrywki. <laughs> Oczywiście taki malutki żarcik. Ha, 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 hi, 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 hi. W każdym razie widzę, przyjmujemy punkt C. To jest dla nas bardzo dobrze. O, ile ich tam jest! No to jedziemy tam. Tam jest dużo naszych, to też nie będziemy jednym, jedynym celem. Ale będą też i cele inne. Strzeliliśmy, dobrze. Oczywiście to nie są przeciwnicy, to są tylko jednostki, że tak powiem, NPC, ale warto je też rozwalać, ponieważ mamy expa z tego. <clears throat> A czym więcej expa, tym bliżej do kolejnych naszych nowych czołgów, tak? Tylko to wcale nie jest takie złe, spudłowaliśmy. Ale widzę, że naszych jest tu w cholerę. A, nie dostał. Jedziemy dalej, jedziemy dalej. Warto lutować do nich, tak jak mówiłem, bo tu jest jednak exp. Dobra, kolejna jednostka zniszczona. Nie jest tak wcale źle, jak myślałem, że będzie. Kolejną asysta. Dobrze. Ładnie poszło jak na razie, ale jedziemy sobie dalej. Widzę, że tutaj już nie jest... O! Cel misji nieosiągnięty. <clears throat> Tu nas troszkę rozwalają. Znowu. Znowu. I to jeszcze od boku. A jeszcze mamy działo samobieżne, spróbujemy. No, znowu dostaliśmy w tyłek. Jak ja to uwielbiam. Pomimo, że no może jeszcze się odkujemy, w co wątpię, ale postaramy się. Jak na razie mamy przewagę punktów, jak widzicie. Ej, o, może pokażę Wam samoloty. Nie wiem, czy pokazałem w tamtym odcinku, że można dołączyć sobie w bitwie pancernej do dosłownie na 30 chyba sekund do myśliwca, bombowca lub drugiego bombowca, albo to samolot.
szturmowy będzie, nie mam pojęcia, ale w każdym razie spróbujemy. Dobra, mamy tutaj jakiegoś nieprzyjaciela złego, niedobrego. I standardowo starajmy się zawsze na nim rozbić, możemy go uszkodzić. A nie ma co się zbytnio bawić. Tak, bawić, tak bym powiedział, teamwork. Nieźle, asysta. Tak stoimy. No, jesteśmy na drugim miejscu, no niby dużo nie zdziałaliśmy, drugie miejsce, zawsze to coś. Zawsze jakiś progres. Może by się udało jeszcze tą bitwę wygrać. Chciałbym, naprawdę bardzo bym chciał, żeby wam pokazać, że jednak nie jesteśmy tak, nie jestem tak w ciemię bity, że nic a nic nie da rady zrobić. No tylko tak jak mówię, no jest ich tu dość dużo, ja się też będę starał teraz czaić dosłownie jak tygrys, przyczajony tygrys. Będziemy, czołgi płoną, naszych jest coraz mniej. O, to mamy chyba już przyjaciół, ale chciałbym do tych skał pojechać, tylko nie wiem, czy wtedy mnie nie wykryją. Chociaż tędy. Oczywiście, jeśli każdy z nas zginie, to wtedy i nasze punkty spadają, więc może być ciężko. Jeśli chodzi o jakikolwiek, no właśnie, bo mamy tyci, tyci. Myślę, że pomimo, że mamy przewagę, już nawet nam punkt zajmują, więc... No i przegraliśmy. No niestety. Tak bywa. Życie. Trudno. No niestety znowu udało nam się tylko dwie bitwy zagrać. Dlatego jeśli się Wam podobało, zalajkujcie. Macie mi coś do przekazania, skomentujcie. A ogólnie zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Więc na razie i cześć.